Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Jest wtorek, jest godzina 9:30, to jest Kawa z Fundraiserem i witam się z Wami ja, Ania Anioł. I właśnie przed chwileczką myślałam sobie o tym, że tak jak pisałam w tygodniku fundraisingowym, za tydzień się nie widzimy, bo świętujemy, odpoczywamy, a w ogóle ze mną to się zobaczycie dopiero we wrześniu, także jakby ktoś zakładał, że może się stęsknić, to zapraszam dzisiaj na kawę. Moi mili, rozmawiamy sobie dzisiaj o psuciu zbiórek. Psuciu zbiórek, myślę, że to jest coś, co tak, temat błędów to jest zawsze gorący temat, ale zanim to oczywiście jeszcze na Was chwilę czekam. Jest z nami Gosia, cześć Gosiu. Kto jeszcze z nami jest? Kto jeszcze? I co w kubeczkach, moi mili? Co tam u Was w kubeczkach? Krysia! Cześć Krysieńko! Krysia, słuchaj, dzisiaj mam webinar dla NGO Flixa i jednym z przykładów jest Twoja organizacja. Tak jest, tak jest, bo sobie korzystamy z różnych historii, które się przetoczyły przez Armiger, przez nasze kursy i przez Szkołę Hojności w tym przypadku. No i będziemy sobie z tego też troszkę korzystać. Oczywiście bez tam jakichś pikantnych szczegółów, żadnego zdradzania, ale jako przykład działań. Także fajnie, fajnie, Krysieńka, że jesteś. Słuchajcie, ja myślę, że <laughs> Krysia pisze, że super, no to fajnie. Myślę, że temat błędów w zbiórkach, znaczy nie myślę, ja to wiem, dlatego że już parę razy to sprawdziliśmy i kiedy my mówimy halo, halo, będzie o błędach w zbiórce, no to tak, to jest temat, który chcecie i który się sprawdza w tym sensie, że lubimy zajrzeć, co tam komu nie wyszło i dlaczego. No i właśnie trochę na tej podstawie dzisiejsza kawa, ale ja przygotowując się do naszego dzisiejszego spotkania nie myślałam, w przeciwieństwie do dobrych przykładów, które wyciągam, o konkretnych organizacjach. To znaczy pomyślałam sobie tak, jak zepsuć zbiórkę? Tak, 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 a nie, że ci zrobili tamto, ci zrobili tamto. Absolutnie nie. W ogóle, wiecie, kompletnie nie w tym kierunku. Natomiast ja Was bardzo serdecznie zachęcam do tego, że jeżeli chcecie i macie w sobie taką gotowość do tego, żeby powiedzieć, co Wy wysadziliście w powietrze bez sensu i co Wam nie wyszło i jak zepsuliście, nie mówię całą zbiórkę, ale jakiś element, no to piszcie, to piszcie, bo chcemy to wiedzieć. To znaczy nie chodzi o to, żeby się pastwić nad sobą czy nad kimś, chodzi o to, żeby nauczyć się na cudzych błędach. I wiem, że zdarza się, że ktoś się dzieli tym, że wysadził coś, że coś nie wyszło, że popełnili jakiś konkretny błąd i mówią jaki. Więc mówcie o tym. Może się przydać Może się przydać wtedy to właśnie do rozwoju innych osób. I to jest fajne. No i Was oczywiście. Gosia pisze, że ma herbatkę i że kawka też czeka. No to w ogóle wspaniale. Widzę, że Gosia przygotowana po prostu na długie spotkanie. Nie wiem, jakie będzie. Wiecie, idea kaw była taka, wpadam na 15 minut, pijemy szybką kawkę i spadamy. No a niektóre kawy to i godzinę prawie trwały. Dzisiejsza na pewno nie będzie tyle trwała, no chyba że Wy to tak poprowadzicie, bo lubię sobie z Wami tutaj rozmawiać, czytać Wasze komentarze i po prostu sobie dyskutować o tym, co tam u Was. Także śmiało, komentarze są dla Was. Z ogłoszeń. Tygodnik fundraisingowy poleciał o 7:45. Zachęcam do odpisywania. Będzie mi bardzo miło i jak będziemy sobie mogli trochę popisać do siebie, trochę się poznać, bo odpowiadając na newsletter, tam sobie klikasz odpowiedz, trafia bezpośrednio do autora, czyli albo do mnie, jeżeli ja piszę tak jak dzisiaj, albo do Szczepana, albo do Eli. W zależności od kogo otrzymujecie, to ta osoba otrzyma Waszą odpowiedź, więc jest nam zawsze bardzo fajnie i milutko, kiedy nam odpisujecie. Za tydzień, drugie ogłoszenie, za tydzień nie ma kawy, to jest 15 sierpnia. Nie ma kawy, nie ma tygodnika fundraisingowego, odpoczywamy, świętujemy i tak dalej. No, więc można dzisiaj i właśnie tutaj ksiądz Paweł pisze, że dzisiaj kawa z nami, a nie jak zawsze z odsłuchu z YouTube'a. No i właśnie ksiądz Paweł tutaj mówi, że u mnie nowe miejsce, nowe zadania. No właśnie, może ksiądz się chce podzielić zmianami, no bo w życiu zakonników, księży i różnych zgromadzeń to jest taki czas przeprowadzek. Przeprowadzek, sierpień to intensywny okres, więc wśród wielu moich znajomych rzeczywiście takie zmiany są. No i to jest takie, myślę, że i fajne, i trudne. Tak sobie myślę. <laughs> Krysia pisze, dawno mnie tu nie było, ale mamy gorący okres. Na czym polega ten gorący okres u Was? Opowiadaj, Krystyna, opowiadaj. Pewnie jakieś obozy, treningi, jakieś takie rzeczy? No, to opowiadaj, to opowiadaj. Co z ogłoszeń? Wy tu piszcie, ja tu opowiadam dalej. Co z ogłoszeń? Za tydzień się nie widzimy. Potem będzie Szczepan na dyżurze i Elżbieta, gdyż potem ja znikam na urlop, tak jak teraz Szczepan odpoczywa, tak potem ja zamierzam odpoczywać, więc będzie zmiana warty. We wrześniu wracam i oczywiście jedziemy z kawami i tak dalej, także spoko. No i ogłoszenie dla tych, którzy są w NGO Flixie. Dzisiaj o 19:00 widzimy się na webinarze.
I co? Link do webinaru oczywiście na mailu, także zapraszam, zapraszam na żywo. Będzie okazja, żeby trochę pogadać, zadać jakieś pytania, coś podzielić się jakąś swoją myślą, doświadczeniem. Zachęcam. Także wszyscy, którzy są w NGO Flixie, mają okazję wziąć udział dzisiaj w webinarze. Takie webinary prowadzimy raz w miesiącu dla naszych subskrybentów platformy. No i robimy to zamiennie. Także Szczepan, ja, Ela i tak sobie tam krążymy. No i w tym miesiącu, w sierpniu, jest właśnie ze mną. No właśnie, no właśnie. Co zepsuliście w swoich zbiórkach? Co zepsuliście w swoich zbiórkach? No mnie się zdarzało zepsuć parę rzeczy. I zdarzało mi się rzeczywiście robić głupi błąd, który wynikał z niewiedzy. Po prostu z tego, że nikt mi tego wcześniej nie powiedział, nikt mnie tego nie nauczył i jak już może... <laughs> Dobra, zaraz powiem. Że właśnie może niektórzy z Was wiedzą, że wtedy, kiedy ja uczyłam się fundraisingu, to tej wiedzy było jak na lekarstwo po prostu. I takiej polskiej wiedzy, nie? Więc to takie było eksperymentowanie, uczenie się i obgadywanie z innymi osobami. Także no po prostu wynikało to czasem z tego, że po prostu nie wiedziałam, nie miałam takich skojarzeń, nie? Ale z biegiem lat, i myślę, że Wy też to macie, z biegiem doświadczenia, z kolejnymi tygodniami, miesiącami, latami działań fundraisingowych, zaczynacie mieć taką intuicję, co się musi pojawić, czego nie może zabraknąć, gdzie zminimalizować jakieś ryzyko, no nie? Więc to jest też coś takiego, że po prostu z doświadczeniem nabieramy takiej czujności i wypracowujemy sobie też pewne w głowie takie procesy, takie skojarzenia, które powodują, że łatwiej nam się pracuje. Dobra, ja tu jeszcze poczytam, co tam u Was. Ksiądz Paweł pisze, że wracam po latach pracy innej do bezpośredniej pracy duszpasterskiej na parafii, a od września do pracy w szkole podstawowej. Takie u mnie zmiany. No to duża zmiana, biorąc pod uwagę to, czym ksiądz się zajmował wcześniej, jeszcze nie tak dawno, to rzeczywiście jest to zmiana duża. Życzymy wszystkiego dobrego. Ewa pozdrawia z Gdańska. Super, super, dzięki. Pozdrowienia z południa. Krysia, pozdrawiam z półkolonii Sportowe Lato, co wy na to? W Lipce, to już ostatnia półkolonia w tym roku, a było ich aż 10 dla około 400 dzieci. Krystyna, jesteś mocarna po prostu. Czad, super, bardzo się cieszę i gratuluję. Ela mi tutaj podszeptuje, powiedz Ania, o czym ten webinar, bo ci, których nie ma z nami, by ci, których nie ma z nami, wiedzieli, co tracą. <laughs> No tak, oczywiście, chętnie powiem. Webinar dzisiaj dla NGO Flixa jest o tym, Ela, o czym jest ten webinar? <laughs> Czekajcie, muszę sobie przypomnieć tylko jedno. Czy Twoja kampania społeczna jest naprawdę potrzebna?
Bo temat tej edycji NGO Flixa to kampania społeczna, no ale właśnie pytanie strategiczne i zasadnicze, fundamentalne, czy każda kampania i czy Twoja kampania społeczna jest naprawdę potrzebna? Nie będę podcinać skrzydeł, mam nadzieję, że przeprowadzę przez parę ważnych wątków i myślę, że to będzie nam potrzebne. Tak, Elu zgadza się o danych źródłach i takich tam, no to właśnie takich tam będzie trochę różnych, bo odpowiadając na pytanie, czy Twoja kampania społeczna jest naprawdę potrzebna, dotyka się różnych rzeczy, no i myślę, że będzie to coś takiego potrzebnego. No, także wiecie, takie rzeczy w NGO Flixie, takie nagrania potem trafiają do NGO Flixa, więc jeśli w październiku zdecydujecie się na dołączenie do NGO Flixa, do czego Was serdecznie zapraszam i zachęcam, to tam znajdziecie też między innymi ten webinar, bo te wszystkie rzeczy tam w platformie zostają. No dobra, to jak zepsuliście te zbiórki? O różnych rzeczach do mnie tu piszecie, a nikt nie chce powiedzieć, jak zbiórkę swoją zepsuł. Na pewno coś się zmaściliście. Nie mówię, że całą i że po prostu zero na liczniku przez 3 miesiące, ale są elementy, które psujemy, no po prostu psujemy, no i to tak zawsze jest, no po prostu uczymy się, uczymy się, więc możecie się dzielić swoim doświadczeniem, a ja w ramach odpowiedzi na pytanie nasze tytułowe dzisiejsze, jak zepsuć zbiórkę pieniędzy, no będę Wam dzisiaj podawać taki antyporadnik fundraisera, dobra? Antyporadnik, więc jeżeli nie chcecie psuć, to zróbcie odwrotnie, a jak chcecie zepsuć, to róbcie to, co Wam teraz powiem, a liczę w międzyczasie na to, że Wy w międzyczasie, to chciałam powiedzieć, będziecie dzielić się swoimi błędami, potknięciami, różnymi mądrymi wnioskami, które wyprowadziliście z tego. Słuchajcie, jak zepsuć zbiórkę? No nie mów, ile zbierasz. Nie mów, po co ludzie mają wiedzieć, ile zbierasz pieniędzy. Po co im to? W ogóle nie mów, że zbierasz, bo to wstyd jest. No nie? Wstyd, że zbieramy? No, to nie mów w ogóle, że zbierasz pieniądze, no bo po co komu wiedzieć, że twoja organizacja potrzebuje pieniędzy? Nie mów tego. Nie opowiadaj, że są jakieś ważne rzeczy do zrobienia. No nie, no pieniądze to przecież wstyd jest. Czego jeszcze nie robić? Nie dziękujcie. Nie dziękujcie. To się w ogóle nie opłaca. Wydajecie tylko pieniądze na listy, na jakieś systemy mailingowe, w ogóle wiecie. Nie. Nie dziękować, szkoda czasu, trzeba zbierać, trzeba zbierać, ale tak, żeby za dużo o tym nie mówić, no nie? Więc tak trochę chodzimy, myślimy i bardzo dużo czasu poświęcamy temu, żeby myśleć, jak zbierać, nie zbierając. To jest zdecydowanie świetny kierunek. Świetny kierunek. Czego jeszcze nie robić? I jak zepsuć zbiórkę?
No, nie ma potrzeby gromadzenia danych darczyńców. No bo te pliki to trzeba obrobić, to ktoś musi spisywać, to przecież nie ma na to czasu, żeby to ściągać z jakichś tam tych operatorów płatności, jakieś tutaj robić takie rzeczy, jakieś dokumenty, pliki, no kto to ma na to czas? Kto ma na to czas? No nikt nie ma na to czasu, więc nie gromadzimy danych. Jak chcecie zepsuć zbiórkę, nie gromadzimy danych darczyńców. Czego jeszcze nie robimy? Nie publikujemy info o już zebranych pieniądzach. No, nie publikujemy tego, ile już zebraliście, no bo przecież ludzie przestaną wpłacać. Tak się psuje zbiórkę. Tak się psuje, nie mówiąc, ile już macie na liczniku i jaki macie już no sukces. No sukces, no nie? Nie mów o efekcie, czyli o celu, a nie o efekcie. Uczyłam Was kiedyś, czym się różni cel od efektu. Uczyłam. Pogrzebać w materiałach znajdziecie. No, nie mówimy o efekcie, jeśli chcemy zepsuć zbiórkę. No bo przecież jak będziemy mówić o efekcie, no to jeszcze ktoś zrozumie, o co chodzi i jeszcze będzie chciał wpłacić, no to bez sensu, no nie? A my nie chcemy zebrać. No bo po co? <laughs> Mi się teraz przypomina, uwaga, taka gwiazdka. Teraz mi się przypomina, jak niedawno nagrywałyśmy z Elą odcinek tajnego podcastu NGO Flix, więc tylko dla subskrybentów NGO Flixa. Świetnie się bawiłyśmy. Kto słuchał odcinka Jak zepsuć kampanię społeczną? Kto słuchał, niech pisze. No więc jak zepsuć jeszcze zbiórkę pieniędzy? Bądź żebrakiem. No przecież to jest takie ważne. I mówiliśmy sobie o tym w zeszłym tygodniu, tak, tydzień temu. Jak być żebrakiem i że fundraiser, no właśnie, nie? Że żebrzemy, to tak lepiej jest. Tak adekwatnie do tego, czym są pieniądze w naszym życiu, nie? No więc jak będziesz żebrakiem, to na pewno zepsujesz zbiórkę. <laughs> Ewa pisze, nie mówić, a z tym się spotkałam, jak mogła pani dać tak małą kwotę, ludzie dają dużo więcej. Tak, zepsujmy w ogóle relacje z darczyńcami, zepsujmy, mówmy im, ile mają dawać. W ogóle miejmy do nich pretensje, że dają za mało, za dużo, że w ogóle nieadekwatnie, że myśmy się więcej po tobie spodziewali, przecież ty masz, nie wiem, 3 domy i 7 samochodów, to ty to możesz więcej dać niż ileś tam. Nie? Tak, zepsujmy relacje z darczyńcami. Tak właśnie zróbmy, będziemy mieć wspaniały antysukces fundraisingowy. Jak jeszcze zepsuć zbiórkę?
Uwielbiam to, uwielbiam, to jest akurat z życia. Nie prosimy konkretnie i wprost, tylko tak sobie oględnie mówimy, organizacja potrzebuje. Organizacja, taki byt, wiecie, nie? Każdy spotkał fundację, stowarzyszenie, nie? Taki byt. Nie, że podopieczni, że my na realizację jakichś działań, żeby zrobić coś fajnego. Nie. Tak ogólnie organizacja potrzebuje, no i koniec. Tak róbmy. To ludzie na pewno będą wiedzieli, ile wpłacać i jak, i że w ogóle można wpłacać. To super patent jest na zepsucie zbiórki. Nic nie planuj. W ogóle planowanie jest dla sztywniaków, planowanie jest dla jakichś mózgowców, dla tych, co to w tych tabelkach, Excelach i innych CRM-ach siedzą. W ogóle nie planujemy. Przecież najlepszy jest spontan. Najlepszy jest spontan, to wtedy, wiecie, największe emocje, największy fun, jedziemy na spontanie, o, wymyśliliśmy zbiórkę, robimy. Nie planujcie, nie planujcie w ogóle, bez sensu, jeszcze wam wyjdzie i co będzie, nie? <laughs> Jeszcze będzie sukces. No, nie planujemy nic. Bardzo lubię taką radę. Skup się na jednym narzędziu fundraisingowym, na jednym, a najlepiej na takim, który działa u konkurencji. Podglądnij u innych, zobacz, co u nich działa i rób to u siebie. Gwarantuję Wam, że zmasicie wszystko. <laughs> Naprawdę. Gwarantuję Wam, jak chcecie zepsuć zbiórkę, to to będzie sposób na to na pewno. No i w ogóle zbieraj pieniądze tak sobie, tak o, tak w międzyczasie. Tak w międzyczasie. Znaczy mamy kupę pracy, więc tak tu sobie będzie zbiórka wisieć, my tak sobie co jakiś czas o niej przypomnimy i tak między zadaniami wciśniemy, dobra, to tam spróbujmy coś zebrać, no i to jedno narzędzie, no nie? To ja myślę, że to jest super sposób na to, żeby sobie zepsuć zbiórkę, zabrać sobie całą radość w ogóle z fundraisingu i z relacji z darczyńcami. Generalnie tak, po prostu olejcie wszystkich, wszystko, niech to się po prostu dzieje. No przecież opublikowaliśmy. Albo zróbcie taką właśnie jedną kampanię na Facebooku płatną i powiedzcie, że fundraising nie działa. No, to są fajne, fajne rzeczy. Wita, cześć Wita, fajnie, że jesteś. Piszę, zbieramy na działania statutowe i nic poza tym. Tak, to jest świetny patent na zepsucie zbiórki. Świetny, uwielbiam. Zbieramy na działania statutowe. To jest czadzik. Ela, moje doświadczenie z psuciem zbiórki jest takie, żeby zacząć pracę fundraisera od zbiórki, a nie od budowania społeczności. To pisałam ja, Ela. Tak, tak, w ogóle zatrudnij fundraisera, od razu mu powiedz, zrób zbiórkę.
Mhm. Bez relacji, bez społeczności. Po co komu społeczność w ogóle? Jakieś przyjaciele, jakieś relacje, jakieś w ogóle... Ja nie wiem, kto też się takimi bzdurami zajmuje. To pieniądze trzeba trzaskać, pieniądze, nie? Wyżebrać od ludzi. Profesjonalnie, w garniturze trzeba wyżebrać. No, to super, super patent na zepsucie. Ela się cieszy i lubi zbieranie w międzyczasie. Tak, zbieranie w międzyczasie jest super skutecznym sposobem na zepsucie fundraisingu i relacji. I w ogóle zebranie <laughs> czegokolwiek. Co jeszcze? Jak jeszcze psujemy? W ogóle nie konsultuj się z zespołem. W ogóle z nikim nie pracuj nad zbiórką, nie proś o pomoc, nie dziel się pomysłami, nie proś o pomysły, nie róbcie w ogóle tego wspólnie. W ogóle każdy niech se dłubie swoje, na pewno Wam wyjdzie totalnie rozjechana komunikacja, totalnie rozjechane działania, priorytety. Świetny patent, żeby zabić nie tylko zbiórkę, ale całą organizację. Naprawdę. Każdy dłubie w swoim, nie ogląda się na innych, nie rozmawia z innymi. Super patent, żeby się po prostu wziąć i zamknąć cały ten interes. Koniecznie, koniecznie tak. Jest to rzeczywiście przepis na zniszczenie własnej organizacji. Nie wiem, co mam do tego więcej powiedzieć. Tak po prostu jest. Uważam, że psucie zbiórki to jest w ogóle mistrzostwo świata. Polecam każdemu. Na pewno będzie czuł niezadowolenie, brak satysfakcji z pracy i w ogóle stwierdzi, że fundraising nie działa. Dziękuję, to mówiłam ja, Ania. <laughs> Chciałam, żebyście się podzielili jakimiś swoimi doświadczeniami, jeżeli oczywiście chcecie, bo psucie zbiórki to naprawdę nie jest trudna rzecz. Natomiast robienie jej dobrze to jest trudna rzecz. Dlaczego? Dlatego, że wymaga od nas pracy, wymaga od nas dyscypliny, wymaga od nas myślenia na jakimś fundamencie, na jakichś zasadach. Te zasady albo weźcie sobie od nas 6 zasad fundraisingu relacyjnego lub stwórzcie swoje, które będą tak sformułowane, że będą Wam pomagać, będą adekwatne, bo zepsucie zbiórki nie jest trudne. Naprawdę nie jest trudne, więc jak chcecie mieć łatwy sukces, to w łatwy sposób zepsujcie zbiórkę. <laughs> Pokręcona trochę ta logika, no ale tak jest. I rzeczywiście, jeżeli chcemy zepsuć sobie zbiórkę i chcemy powiedzieć światu w ogóle fundraising nie działa, to jest to łatwo udowodnić. A ja się cieszę, że jesteście tutaj wy, przynajmniej te osoby, które tutaj nam się przyznały, że są i dały znać w komentarzach, bo wiem, że właśnie wy, którzy tutaj do mnie piszecie, macie dobre doświadczenia i wiecie, że popełniamy błędy i będziemy je popełniać zawsze. I będziemy, no nie wiem, chociażby to, że chcemy nowe narzędzie wprowadzić, chcemy nową komunikację, może nam nie wyjść, nie? Ale jeżeli będziemy wiedzieć dlaczego i sobie to przeanalizujemy, to jesteśmy w domu.
To wygrywamy, bo po prostu się z tego uczymy. Psucie zbiórki jest łatwe, robienie jej dobrze nie jest łatwe, wymaga ciężkiej pracy, ale może być wspaniałym doświadczeniem. I myślę sobie, że jeżeli chcecie nie psuć swoich zbiórek, to odsłuchajcie sobie te punkty, ich tu chyba z 12 czy ileś tam 13 sobie wypisałam, nie wiem, nie numerowałam. I zróbcie dokładnie odwrotnie. A jeszcze tu się pojawiły w komentarzach wasze punkty, na przykład cele statutowe albo w ogóle zacznijmy od zbiórki, a nie od budowania społeczności. No to są piękne rzeczy. <laughs> To są piękne rzeczy. I rzeczywiście zróbcie odwrotnie. Zróbcie odwrotnie i na pewno będziecie na lepszej drodze do sukcesu fundraisingowego, a nie antysukcesu fundraisingowego niż według tych porad moich wspaniałych. Myślę sobie, że dużo można by jeszcze dołożyć do tego właśnie niedbanie o relacje, niedziękowanie, niezapraszanie, w ogóle nie używajmy żadnych narzędzi takich automatyzacyjnych. Po co nam to? Kto to będzie ustawiał w tych MailerLite'ach? No bez sensu w ogóle. Szkoda czasu, możemy robić większe rzeczy, iść pokwestować gdzieś na ulicy, pod Biedronką czy pod innym sklepem. Przecież będzie po prostu wspaniały niesukces, nie? No właśnie. Więc korzystajcie z dobrej, sprawdzonej wiedzy. Zróbcie sobie odwrotnie, będzie fajnie. Maciek, spóźniony, ale nadrobię lekcję. Tak, spóźniony jesteś, ale nadrobisz tę lekcję. Myślę, że wiele rzeczy Ci się tutaj spodoba, jak zepsuć zbiórkę. A na naszym szkoleniu w przyszłości zrobimy tak, żeby było dobrze. Żeby było dobrze. Słuchajcie, jeżeli chcecie mi jeszcze coś powiedzieć, to to jest ten moment. To jest ten moment. Przypominam, że za tydzień jest 15 sierpnia. Nie ma tygodnika fundraisingowego, czyli newslettera. Kto się nie zapisał, to idzie na armiger.pl, się zapisuje na dole strony newsletter. Nie ma kawki. Potem nie ma ze mną kawki, nie ma ze mną kawki, aż we wrześniu będzie ze mną kawka. Wierzę mocno, że kawki będą w sierpniu jeszcze, ale nie ze mną, bo ja urlop tutaj będę sobie uskuteczniać. No, więc pamiętajcie o tym i planujcie sobie też nasze kawy, bo to fajne spotkania są. Ela jeszcze pisze i zrób zbiórkę i na tym skończ. Bo po co budować relacje z tymi, którzy wpłacili? No dokładnie, skoro wpłacili, to znaczy, że wpłacili, im zależało, przekonali się, po co w ogóle o to dbać, skoro wpłacili, to nam się nie kalkuluje, nie? Nie, no w ogóle jakieś stałe wsparcie, regularni darczyńcy, to ma czas na to? Kto to będzie robił? No nie. Nie, nie, nie. Idźcie zepsuć swój fundraising. <laughs> Idźcie popróbować różnych rzeczy. Zróbcie odwrotnie niż sobie tutaj mówimy i piszemy.
I zobaczycie, że będziecie mieć dużo fajniejsze no, efekty, emocje i w ogóle fajniejszy czas. Moi mili, ja się zwijam, bo przede mną jeszcze spotkania, a wieczorem przypominam na NGO Flixie webinar ze mną. No i co? I co? Wiecie, jak zepsuć zbiórkę? Wiecie, jak zepsuć? To weźcie z tego mądre wnioski i wdrażajcie u siebie. Zmykam dalej, bo następni na mnie czekają. Do zobaczenia we wrześniu. Bye, bye. Bawcie się dobrze i dużo radości Wam życzę w sierpniu. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo słonecznie. Pa, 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 pa.